Dzisiaj troszkę nerwowo, bo będziemy ciąć dziury, to znaczy już nie.
Już żeśmy wycięli.
Tu trzeba wyskubać tą matę izolacyjną, fabryczną, bo nasze urządzenie nie tnie tak na takie grube rzeczy. Musimy to...
Wystarczy?
Chyba wystarczy, się okaże.
Tyle, czy?
A z drugiej strony, no zniszczył nowe auto, zniszczył.
Okej.
Z drugiej strony tutaj mamy dziurki pilotażowe.
A co to jest? To tu?
To jest ta dziurka dolna.
O.
To jest dolna, tu jest górna, tu jest boczna. To krzywo. To jest krzywo, ja widzę, że to jest krzywo.
Krzywo jest? No to jak żeś te dziury zrobił? No ale to mi się wydaje, że tu powinno być wyżej, a nie niżej. No dobrze, teraz jest dobrze. O, no ale żeś zrobił kreskę, no przecież to jest kreska jak pędzlem namalowana.
Ale to chodzi o...
Tak przykleję, żebyś jechał po wewnętrznej. O, ale będziemy mieć fajne okno. Duże. Z widokiem.
Z lufcikami na zewnątrz uszczelki.
Z lufcikami. Żeby Co? Ale to już nie rób większej dziury.
Muszę, bo nie wsadzę tu.
A. A to tu tak wygląda jak tnie.
Ale ja tu faluję kot.
To nic, to trochę może być, bo to przecież ma ileś cal szerokości. To się nie przejmuj. No Pyzo, jesteśmy zdeterminowani, żeby zrobić. No i co?
Ja się zastanawiam właśnie, wiesz, gdzie to...
Popatrz się, widziałeś?
Już mam pełno opiłków w rękach.
No. No misiu, idziemy teraz do domu. Tylko żeby nam taśma nie zjechała. Nie da. Tylko by... Wiesz, na tym.
Tu zobaczymy, czy jest trochę, czy mamy pół cala.
Czy mamy za dużą dziurę?
No za duża nie jest, ale...
Ja nie wiem, nie jestem taka pewna.
No bo prawda jest taka, że nie miałem zbyt pewnej ręki.
Trzymasz? Jeszcze tam jest taki dziób.
Będziemy przymierzać.
Pyzuś, tu. Tam, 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 gdzie trzymasz palcem. W prawo, tu. Okej, to przymierzyć? Gdzie to ma wejść, bo ja tu nie widzę. Wyjąć? Ile tam ci wyszło?
No tu w tym, co jest najgłębsze miejsca, wejdzie, resztę trzeba
Aha, okej.
Aha, wszystko jest super easy na instrukcji, a potem w praktyce teoria się nie zgadza z praktyką.
No. Moment.
Musieliśmy trochę ekstra śrubek dołożyć, ale się wszystko trzyma elegancko. A z tej strony to tak wygląda nasze okno. Tylko trzeba go będzie umyć teraz. I to będzie oczywiście z tyłu nad sypialnią, znaczy w sypialni nad łóżkiem.
Za drzwiami. I się zdziwiła, jak żeśmy... No, tam nie siedź, bo cię przejedzie.
Kurde. Trzeba daj jakąś patyczkę albo coś. Miotełkę, wymieciemy ją. Albo tą słomkę. Słomka zielona, nadmuchamy, wsadzimy żabie słomkę.
To teraz stanę na niej. Ciężko. Idzie czy łatwo?
Tu nawet lampkę nawet.
No, wyjechał?
No ale co nam to da, jak z drugiej strony tego triku nie zrobimy?
No ale nic, to nic nam nie da, ale może się da podnieść z tej strony. A jak się nie da, to tylko u mnie się wyłoży. Ja będę miała cicho, a ty będziesz miał głośno. A to będziesz mógł tak przykręcić to mocno później? Żebym nie wyleciała z tym siedzeniem <laughs> razem. Jak zahamujesz pierwszy raz?
Wysunąć, ale to...
No. Okej, dobra, tak może być. A ja to chcę z tym wejść tam do samego końca.
Po zabezpieczeniu auta zostały klej i ten klej nie chce tak łatwo zejść. To też jest prosta robota, tylko pracochłonna. Trzeba to namoczyć. Używamy takiego czegoś, Gugon się to nazywa. Bardzo dobry środek i działa, tylko że
A Piotrusiu, chcesz tu zobaczyć?
chwilę schodzi. Pewno, że chce. Tak wygląda izolacja siedzenia pasażera.
Czekaj, daj tu nóż mi jeszcze. To trochę za dużo muszę obciąć.
No przylep z obok.
No to możesz byle gdzie przykleić.
Nic się tu nie zmarnuje.
Proszę.
Ale mamy zrobiony pod siedzeniem pasażera i cała wnęka koła, natomiast chyba stronę kierowcy zostawimy najwyżej pod autem napsikany.
Bo popatrz się tutaj. Tutaj tak wyszło i tu.
Aha.
A jeszcze tu mogę trochę dodać.
Elegancko.
No super. Każda odrobina powoduje, że będzie ciszej w aucie i większy komfort.
No tak. To co, możemy zacząć go składać. Za co on tam był zaczepiony? Czy to już jest złamane, tak? Za co był zaczepiony?
Jedno złamane, a drugie powinno.
No to jak złamane, to nie powinno <laughs> przeszkadzać nic.
I zaślepki.
Proszę. Proszę bardzo. To teraz siedzenie przykręcamy, tak?
Tak jest.
Jak nam się uda.
Czekaj, tu mamy taki kawałeczek.
Jest taki kawałeczek, jest, to można jeszcze przykleić. Masz zaślepkę od razu. Jakoś ją trzeba trafić nią odpowiednio.
Ona ma jeden większy, drugi mniejszy, wiesz, a nie można do góry nogami takiej zaślepki.
No ma takie... <laughs> Bo się nie przyczepi. To idziesz z drugiej strony jeszcze?
No tu masz zaślepki.
Masz tu. Okej.
Dobra. Jeszcze okulary jakby mi na nosie siedziały. Aha, tam maszynka nie pomoże. I tu po omacku robię jeszcze też omacek.
Tak.
No bo zawsze lepiej maszynką niż się ręcznie użerać.
No da się? Tylko go nie przeteguj, wiesz.
O, nawet się dokręcił sobie.
Dokręciło się? No to widzisz elegancko, bo to troszkę łatwiej. Ja tu muszę pilnować, czy dokręcasz <laughs> dobrze, bo to ja będę na tym siedzeniu jeździć.
Czemu ty? Może ja będę jeździł na tym siedzeniu.
Nie, bo ja nie będę, ty lubisz i prowadzić. O. No i wyjdzie na to, że wszystko ty zrobiłeś.
No. Bo mówię jak komu dobremu, filmuj jak robisz. To ty robisz i robisz, a nie filmujesz. A jak nie ma dowodów potem, to kto ci udowodni, że coś robi?
No to nie ma dowodu. No nikt mi nie uwierzy przede wszystkim. No tak.
No nie muszą się stykać ze sobą.
Znaczy one w ogóle piszą, że teoretycznie powinno działać, jak się 20% zakryje. Tylko to trzeba tak w tą stronę, a potem w poprzek.
Już mnie ręka boli.
I teraz w poprzek. Ale w sumie wałeczek elegancki.
Ale wiesz, wałeczek to jest domena kobiet, <laughs> które operują takim sprzętem.
Ty słuchaj, <laughs> żebyś nie spotkał się z wałeczkiem, no właśnie.
Zapoznał się.
Tylko nie dziadostwo na szybko, tylko porządnie.
Aha. Tak jest, pani kierowniczko. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć zużyłem naprzód. Trzeba ręcznik papierowy tym nasycić.
Potem no, ładnie schodzi. Trzeba będzie umyć auto mydłem. No ale tamte trzeba będzie namoczyć znowu. No. No i tyle. Skończyła nam się mata. Kilmat. Mamy już część sufitu zrobionego. Zaczęte boczki. Producent mówi, że w zasadzie wystarczy 20% powierzchni pokryć, żeby uzyskać efekt odczuwalny. Oczywiście im więcej się pokryje, tym lepiej, ale nie ma tu konieczności pokrywania tego w 100%, bo i tak tutaj pójdzie jeszcze izolacja pod to. Ta izolacja jak się nazywa?
Ta co druga, co kupuję teraz?
No.
Thinsulate.
Thinsulate. Thinsulate, czyli thin to jest cienki, taka cienka izolacja, ale bardzo skuteczna. I to już wsadzimy tu w każdą szczelinę, w każdy otwór. To już będzie pokrywało wszystko. Natomiast ten kilmat to po prostu na takie... Widzicie, że tu częściowo jest to fabrycznie podobną rzecz zrobił Ford, ale to też tak trochę na odpieprz się. Także tutaj na przykład przykleiłem, gdzie nie było, a tu gdzie jest ten fordowski pod naszą lizard skin izolacją, no to to już nie przyklejałem więcej. Tu mi się pokryło w jednym momencie jeden i drugi, a tu już z tyłu mi zabrakło. To tyle. Teraz czekamy, w sobotę przyjdzie reszta zamówiona, następna paczka, więc w przyszłym tygodniu będziemy kończyć, a teraz można by... O, tak wygląda nasza podłoga. Tutaj jest z przodu dość dokładnie miejsce w miejsce zrobione, tu z tyłu tylko w te większe otwory, ale wnęki koła są dokładnie przykryte, bo tutaj hałas będzie największy się przenosił do środka. To tak wygląda podłoga. Tak wygląda sufit, na razie nieskończony.